Jak ten czas spędzić w takiej pełnej formie duchowej? Co by ojciec radził ludziom, którzy są zamknięci w swoich domach?
Ludzie nie wiedzą, co z tym robić, nudzą się, słuchają mnóstwo wiadomości sprzecznych o tej chorobie i zaczynają ludzie po prostu, tak może brzydko powiem, głupieć w tych domu. A to jest czas, aby, być może ja zawsze mówię, nasze zgromadzenie jest zgromadzeniem Słowa Bożego, Pisma Świętego. Ja nawet w szkole w Guadalupe, jak pracowałem, my co roku dzieciom wręczamy Pismo Święte. I mówię, ludzie kolekcjonują Pismo Święte. Pismo Święte jest książką chyba najbardziej sprzedaną na świecie i myślę najmniej czytaną. Ja myślę, to jest czas może tej kwarantanny, aby otworzyć Pismo Święte i zacząć je czytać. Ja zawsze mówię ludziom, i to nie w tym czasie, małżeństwa żyją ze sobą 30 lat i praktycznie siebie nie znają. Żona albo mąż wie, co lubi zjeść na obiad, albo gdzie pracuje, ale tak naprawdę nie znają siebie od wewnątrz. Czym się martwią, czym się przejmują. Ja myślę, że to jest też czas, aby zacząć porozmawiać i poznać siebie w rodzinie. Najgorsze, co może być, to nudzić się w domu, będąc z bliskimi. Są takie szanse, żeby ten czas spędzić na spotkaniu z tym, którego mamy blisko. I nie tylko którego mamy blisko. Ja czasami, wracając do takich rzeczy religijnych, miałem mszę dla młodzieży z naszej szkoły, z Colegio Guadalupe. To była młodzież tak chyba 16-letnia, chyba z czwartej klasy czy trzeciej klasy szkoły średniej, i pytam się ich, czy przynieśli telefony. No tak z podejrzeniem na mnie patrzą, no i nic. Ja mówię, no nie bójcie się, to jest tylko pytanie, czy macie telefony? Mówią, tak, ale mamy w plecakach i wygaszone. Bali się po prostu, że będę na nich krzyczał, że przynieśli telefony na mszę do kościoła. A ja mówię, to wyjmijcie te telefony z plecaków. No tak patrzą się na mnie z podejrzeniem, co ja chcę z nimi zrobić. No i tak ktoś tam zaczął i wyjął jeden i drugi, mówi, włączcie te telefony. Znowu z podejrzewaniem na mnie patrzą, co ja kombinuję. No włączyli te telefony. Mówi, wiecie co, a teraz zrobimy taką jedną rzecz. Wyślijcie, bo to był początek mszy świętej, akt penitencjalny, wyślijcie komuś wiadomość przez WhatsAppa albo przez maila, albo jakiś inny Instagram. Wyślijcie komuś wiadomość, mówię, przepraszam, pomyliłem się, zrobiłem ci krzywdę, albo coś innego.
No ja mówię, wykorzystujemy telefony dla wielu głupot. Chyba w Argentynie statystycznie 3 albo 4 aparaty telefoniczne są na osobę, bo te niektóre stare się wyrzucają. Spędzamy czas czasami na po prostu rzeczach bezsensownych, a mówię, ten aparat też można wykorzystać do rzeczy słusznych. Zwłaszcza jak teraz się mówi o tym, o ludziach po prostu zamkniętych w swoich domach, kiedy nie możemy ich odwiedzić. Ja myślę, że taki telefon albo internet, albo inne środki masowego przekazu to jest dobry sposób, aby skontaktować się z tym drugim człowiekiem i porozmawiać z nim. Potrzebują tego zwłaszcza ludzie starsi. My tutaj w Argentynie, w Buenos Aires, zrobiono taką akcję, młodzież pomagają starszym. Z tym ludziom, którzy po prostu są sami, zamknięci w domach, nie mogą wyjść, zakupy robić. Zebrało się nawet tak z tego, co burmistrz miasta mówił, 30 tysięcy młodych ludzi gotowych pomóc tym starszym. Nie tylko zrobić zakupy, porozmawiać z nimi 2 razy w ciągu dnia, zadzwonić do nich, powiedzieć, że porozmawiać, ci ludzie tego potrzebują. To nie trzeba nawet mówić o kwestiach religijnych, o Panu Bogu, o Panu Jezusie, o Matce Bożej. Po prostu być z tym drugim człowiekiem. Ja myślę, taka ważna rzecz, chyba resume naszej wiary, Bóg jest miłością. I ta miłość to nie tylko zamyka się w kościołach, kiedy mówimy tam o Panu Bogu, ta miłość teraz z tych kościołów musi wyjść.
Jak wygląda argentyńska święconka w polskim domu? Co się w niej znajduje?
Święconka w domach polskich jest taka sama jak w Polsce. Jest dzielenie się jajkiem, wędliną, chlebem i solą. Zupełnie można powiedzieć taka święconka polska i śniadanie w polskim zwyczaju.
Na polskich stołach na śniadanie, o którym ojciec wspomniał, często w różnych domach, w różnej formie i w różnym kształcie pojawia się barszcz. A czy w Argentynie też gotuje się barszcz i też pojawia się na tym stole świątecznym?
No nie no, aż tak daleko to żeśmy nie poszli. Trzeba zrozumieć jednak po tylu latach w Argentynie, nieważne, czy to jest polski stół, argentyński zupełnie nie do pomyślenia, raczej jest nie do pomyślenia, żeby na śniadanie zupę postawić. Raczej nie. Byśmy musieli tą święconkę zrobić przynajmniej na obiad, żeby na pewno na polskich stołach pojawia się barszcz, ale na pewno nie na śniadanie. Może na obiad, może na kolację, ale na śniadanie zupy raczej tutaj nikt nie postawi, nawet Polacy.
Proszę ojca, w Wielkiej Nocy życzymy sobie bardzo często, właśnie taka jest formuła zdrowych, wesołych świąt. To określenie chyba w szczególności w tym roku ma taki mocniejszy wyraz, bym powiedział. To zdrowie jest tutaj chyba najmocniej akcentowane.
I to powiem jako ksiądz chyba, nie tylko musimy dbać o zdrowie cielesne, fizyczne, ale właśnie te zdrowie duchowe. I w tych czasach to się takie właśnie się mieszają, o które zdrowie powinniśmy dbać bardziej. O te dwa chyba. I jedno, i drugie. Obyśmy za jak najszybciej, może za miesiąc, za dwa, za 3 miesiące nie zapominali o tym, że musimy troszczyć się o te dwa zdrowia. Zewnętrzne, fizyczne, ale też te duchowe.
To ja w takim razie ojcu życzę zdrowych, wesołych świąt.
Dziękuję. Ja tak samo i panu, i wszystkim, którzy mnie słuchają, abyśmy potrafili te święta, chociaż zamknięci w domu, przeżyć z rodziną. Ci, którzy mogą przeżyć radośnie, a ci, którzy mają po prostu jakieś osoby chore, aby potrafiły poświęcić im trochę więcej czasu. Ja myślałem i wrócę na chwilkę jeszcze do tego tematu tych zamkniętych kościołów. Ja mówię tak, ja sobie tak zdałem sprawę i to mówiłem Polakom, myśmy się czujemy tak dziwnie, bo nie możemy pójść do kościoła, aby te święta, takie bardzo ważne, chyba najważniejsze święta w naszej religii spędzić w kościele, a chyba nigdy żeśmy nie pomyśleli o ludziach chorych i starszych, nie teraz już, jak jest ta pandemia, wcześniej. Oni od wielu lat w te święta musieli spędzać poza kościołem, patrząc na jakieś transmisje, jakieś msze przez telewizję. Ja myślę, że teraz ta pandemia pomoże nam zrozumieć i bardziej być solidarni właśnie z tymi ludźmi chorymi, starszymi, którzy zawsze te święta spędzali w zamkniętym domu i bardzo często spędzali samymi. Pomyślmy teraz, jak my czujemy się tak niewygodnie, zamknięci w domu, właśnie o tych ludziach starszych, bezdomnych, chorych, abyśmy zrozumieli, że ta pandemia szybciej czy później się skończy, ale ta samotność tych wielu ludzi zostanie. Pamiętajmy o nich, aby ich odwiedzić, aby im pomóc, aby z nimi porozmawiać, aby oni nie zostali dalej zamknięci w swoich domach.